Może ta kobieta obdarta ze skrzydeł to ty, wieczna ratowniczka, która całą swoją energię pakuje w dziurę cudzych kłopotów. W Polsce od małego ci wmawiają, że twoją rolą jest poświęcać się i wybaczać, ratować. Ty, niezależna, znikasz. Problem pojawia się wtedy, kiedy z tego stanu nie ma wyjścia. Kiedy wszyscy spychają wszystko na ciebie i zapominają, że przecież ty istniejesz. Ciebie jednak nikt o zdanie nie pyta. To twój obowiązek. Jesteś matką, jesteś żoną, jesteś kobietą. A ty nie jesteś tylko dodatkiem do rodziny. Jesteś żywą osobą z własnymi potrzebami, ale w chorym domu twoje potrzeby nie są ważne. Nie wierzysz w siebie. Chodzisz na palcach wokół swojego partnera, próbujesz zasłużyć na uwagę. Jak on ponad wszystko stawia swój spokój i wygodę, to będzie cię hodował na gospodynię i zniechęcał do bycia atrakcyjną. Atrakcyjna, do niczego mu nie będziesz potrzebna. Kobieta z wysoką samooceną na to nie pozwoli. Ta z niską znajdzie sobie pana, który będzie ją wykorzystywał w domu, w pracy, w towarzystwie. Co ty masz ze związku, w którym tylko dajesz, a niczego nie dostajesz? Dajesz się codziennie zaprzęgać do roboty? Daj mi znać, jak jest u ciebie.